Widzowie, witam was na moim kanale dziś.
Dzisiaj razem z Grześkiem niszczymy miasto. Adzia!
Patrzcie! Tutaj przywołaj deszcz meteorów. Może to zadziała.
Ja, co przywołaj?
Przywołaj deszcz meteorów.
A to jest Robux, ja tego nie mam.
A, dobra, ja też nie mam. Dobra, ja na razie nie mam Robuxów.
Dobra, niszczymy, dawaj.
Dobra, niszczyć to tym młotem.
Ej, jak to? Ja młotek straciłem, ej.
Co?
No i jeszcze ten straciłem.
I kij?
Ten.
A ty niczym nie możesz już niszczyć?
To jest, ja się robię.
Mi nie działa nic do niszczenia.
O, mam wszystkie rzeczy.
Jak to się niszczy?
Niszczymy.
Jak to się robi?
Co tu się dzieje?
Jak to się robi? Jak to się niszczy?
Niszczymy.
Gdzie to się niszczy? Jak to się niszczy? Gdzie to się niszczy? Co to się niszczy? Jak to się niszczy? Nie da się niszczyć nic.
Co się tu dzieje? Co to za gra? Ale mi laguje.
No mi też! Nie mogę nawet nic niszczyć. Ale laguje. Ale co to jest za gra? Ono tak laguje.
Gdzie jesteś?
Nie wiem. Ale mała ta mapa. Niszczyć. Jak to zniszczyć?
Ty gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Bo ciebie jadę.
Idę.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w budynku.
Jakim?
Jak? Kurde, czekaj. A!
Idź rączki umyj.
Ale to dziwne.
Czyste macie. Idź
Mamy czyste. Jura, ej, Marcela, dziwna ta gra, co nie?
Ej, no ale tu jest poniszczone. Ja tu to wszystko sam zrobiłem? Jakie tu jest mocne! Ej, ty, jak to się niszczy? Niszczymy to. Patrz.
Mój telefon masz, tak?
Tak, no rozmawiam z nim.
Jest. Tylko mi nie pozalewaj.
Dobrze. Patrz, co ja tu robię z tym miastem. Zaraz my je całe zniszczymy.
Ale mi gra laguje.
Mi nie laguje. Ten kij w ogóle nie działa, lepiej jest niszczyć młotem. Szpital! Nie niszcz szpitala. Będę jechał ambulansem.
Ja gdzie ty jesteś? Gdzie jest ten szpital?
Szpital, jest tam helikopter.
Nie widzę. O, widzę cię.
Ej, tu się pali. Dobra, ja niszczę ten szpital. O, co jest, jak to się niszczy? Ale to się niszczy. Patrzcie, co się dzieje.
Ja nic nie mam używać.
Jak to? Ten szpital się zregenerował. Ty zregenerowałeś ten szpital, jakiego całego zniszczyłem.
A weź może jakąś inną grę, bo to jest taka śmieciowana.
Nie, no ona w ogóle nie laguje. Ona jest taka mega fajna. Dobra, przecież ta... O kurde. Dobra, nie, już nie ma sensu tego niszczyć. Ja już to po prostu tak niszczę.
Ty.
Gdzie ty jesteś?
Co ten chłop robi?
No tak niszczę. Ten kij w ogóle nie działa. Nie wiem w ogóle, do czego jest ten kij. Jak tym młotem to się niszczy tu miasto. W sekundę. A to jest tylko młot, chłopie. Chłopie, patrz na to miasto. Patrz na ten budynek, co jest. Co jest? Nie wywaliło gdzieś wysoko. Co jest? Widzowie, patrzcie, co się dzieje.
A po ile jest stron? Każda historia, czyli każdy taki dzień, to ile stron? Mniej więcej.
Ej, dobra, fajny ten hotel. Fajny i idealny do niszczenia.
Zrobić śniadanie. Wracamy do was za chwilę. Wiem, że ostatnio, gdy mówię, wracamy do was,
Ej, nic nie zepsuj.
ale nie tym razem postaram się wrócić jeszcze dzisiaj.
Jak to nic nie zepsuj? Ja tu wszystko niszczę.
Gdzie ty jesteś?
A gdzie ty jesteś? Ja jestem w jakimś hotelu.
Nie tym razem postaram się wrócić jeszcze dzisiaj.
Ej, patrz, co to jest. Włoska restauracja.
Jako zabawka i tak czuję, wszystko, jeśli dzieci rozprawiają.
Ale fajne.
Gdzie ja poleciałem?
Cześć, jestem w kinie. Przyniosło mnie do kina. Dobra, niszczymy to kino. A to co to jest? Coś tu się buduje.
Tata.
No, ale fajne. Marcel, jesteś? Patrz, jak to miasto niszczę. O Jurek, jak Marcel, patrz, jak teraz stare to miasto wygląda.
Ja się pytam, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja tu wszystko niszczę.
O, no restauracja.
Patrz na to.
Co?
Ej, patrz! Mnie tu zawsze gdzieś wywala.
Którą?
Ej, gdzieś mnie wywaliło. Wielki wieżowiec. Dobra, ja go będę niszczyć. Niszczyć ten wielki wieżowiec. Znowu mnie wywaliło do góry.
Ty niszczysz ten wieżowiec zabudowy?
Co?
Pytam się, czy niszczysz ten wieżowiec zabudowy?
Tak, niszczę go. On jest zniszczony już.
A jednak nie.
Patrz, jakie to miasto wygląda.
Tak, ja
Ej, ten budynek jest w ogóle niezniszczony, szpital. Co jest? Ja go dopiero niszczyłem całego.
Bo ja je wszystkie odnowiłem.
Co? Ty wszystko nowisz?
Gdzie ty jesteś?
Ja tutaj niszczę hotel. Tak, niszczę hotel. I włoską restaurację, patrz!
Nie, to nie.
Co?
Patrz, co ja robię.
Nie chcesz tego? To chcesz?
To słuchajcie, z ostatnim 24.
A to wszystko oglądam. Teraz tata.
Dziewczyny tutaj ustawiałam świąteczne takie a ty, Eliaska, co robisz?
Ty, gdzie ty jesteś?
A co tu było? W tym największym?
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem na granicy, tam jest Sublus.
Ej, weź ten
Ej, gdzieś mnie przenosi! Gdzieś mnie przenosi!
Co?
Bo wszedłem gdzieś.
Okej. Taką małpę?
Bo gdzieś mi się ładuje. I ładuje mi się do Suburus. Co to jest?
Kocham was oglądać, jesteście super.
Chodź do mnie, co to jest za miasto? Ej, tutaj też da się niszczyć, ale ono jest ładne.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, jak gdzieś poszedłem i jestem w ogóle w innym mieście. Market, supermarket. Nie, ej, w ogóle mi szkoda tego niszczyć.
Ej, gdzie się przeniosło?
Gdzieś mnie przeniosło. A przeniosło cię do Subrus? Gdzie ty jesteś? Ty jesteś na takiej jakby wsi, ala wsi? Chodź, ja jestem tu, na tej stacji benzynowej. Dobra, no to spotkajmy się na bramie do miasta tego.
Ale gdzie dziurę najpierw? Tak, zjadłaś.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nic nie zjadłaś.
Nie, ja nie jestem na serwerze z tobą nawet.
Już chyba będę kończył.
Dobra, widzowie, my już kończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę.
Grzebie w swoich rzeczach.
A jeżeli chcecie więcej odcinków z Marcelem, to zostawcie lajka i suba. A może nagramy je w następną sobotę? Kto wie? Jeżeli będziecie chcieli. To wszystko zależy od was, czy Marcel będzie szczęśliwy, bo będzie ze mną nagrywał, czy będzie smutny, bo nie będzie miał szansy. Bo to będzie dla was. To będzie decyzja dla was tak naprawdę. Jeżeli nie chcecie, żeby Marcel ze mną nagrywał, to trudno, ale polecam go wspierać, no bo on naprawdę bardzo się dla was starał. Specjalnie dla was mi kupił taki zestaw do streamingu. Specjalnie dla mnie, widzowie. I dla was. No dobra, no to kończymy ten odcinek. Nara.